Właśnie dojechaliśmy do Elbląga i żeby rozjaśnić ci całą sytuację, pokażę latarnię. Ale nie byle gdzie, bo na środku chodnika.
Na środku chodnika i od razu do głowy przychodzi mi puenta, że z tymi latarniami jest dokładnie tak jak z moimi włosami. Są wszędzie tam, gdzie ich być nie powinno.
A to prawda. Zgodzę się w 100%. Ta już jest nawet krzywa, czyżby ktoś w nią wjechał, pewnie rowerem. Remont tejże nawierzchni wydaje się całkiem świeży. Spójrz. Nowiuśki chodnik, nawet taki ładniejszy niż zwykle, zwykła kostka brukowa. Ale niestety latarnie ciągną się od tamtego początku do tamtego końca. Coś nieprawdopodobnego. Przecież można te latarnie było postawić, a na przykład w tym miejscu, gdzie jest taka zatoczka, mam wrażenie, że jest zrobiona specjalnie pod latarnię, ale okazuje się, że nie.
Teraz jest epoka, gdy ludzie chodzą z nosami w telefonie, a tutaj w Elblągu będą chodzić z nosami, ale w latarni. Wszystko po to, żeby ich złego fachu oduczyć.
Właśnie to jest taka ścieżka zdrowia elbląska. I spójrz proszę, nawet jak idę tym chodnikiem, nie patrzę w telefon, to muszę się skupić na tym, żeby tą latarnię ominąć. Czyli muszę skorzystać z tej zatoczki, żeby przejść znowu tam. Genialne rozwiązanie.
Strasznie dużo obowiązków. Nasz jest prosty.